Widzicie, jak pięknie? U! Prawdziwa jesień, spadają listki, a my idziemy do Piccoli Italii.
Jak ładnie pachnie.
Ślicznie.
Chłopy się umyli.
<laughs> Ale ładna, ale bez figury, tylko z obrazkami. Ciekawe, czy miała kiedyś figurę. Hmm. Jaka piękna studnia. Ui.
Ale naprawdę pięknie pachnie tutaj.
Mhm.
Byłyśmy... Byłyśmy w Warszawie, dlatego tu jest remont, tu jest pogotowie, pies ujada.
Tam jest karetka.
Jest super.
Matka kwili.
Matka, może byśmy się umyli,
Napili. Obiec co innego.
<laughs> napili. Byliśmy w Piccoli Italii i kupiłyśmy wiktuały do naszej deski na wieczór.
A tak wpadły w ręce.
I naprzeciwko jest Aromatisze. Kupiłam sobie bułeczkę nowojorską, to jest moim zdaniem taki upgrade cynamonki w aromacie, jest bardzo pyszna. I zapraszamy na vloga.
Two hours later.
W oczekiwaniu tak się składa, że mamy dokładnie tego samego dnia wizytę, więc jesteśmy tu obie. Cieszysz się?
Profilaktyka jest najważniejsza.
To prawda. Jakie tu ptaszeczki są, zobaczcie. <laughs> Ładnie to zrobię.
Bardzo ślicznie.
Bardzo ślicznie.
Bardzo pięknie. Wychodzę stąd. Słuchaj, tak naprawdę teniam ci wizytę.
No. Wracaj. Niecierpliwy żabelek. Chciałam powiedzieć, że kwiatki w przychodniach zawsze potrafią pięknie wyrosnąć.
Ja tak łażę jak ten ojciec, co czeka, co się urodziło. W sześćdziesiątym siódmym.
I pielęgniarka wychodzi. Ma pan córkę. Bo zawsze się pomyliła. Nie do tego, co trzeba, mówiła.
Już kupiłem rękawice bokserskie, mam w domu cztery córki. Każdy zna taką historię. Idziemy zobaczyć, jak wygląda panienka z okienka. Jest tak ciepło, jest tak miło. Tak się ugotowałyśmy w tej przychodni, w sensie ja spierdoliłam, a Julia została. Może już weszła, bo już jej nie widzę w okienku. Tam była Lulunia!
I po wizycie yy, szybkiej Jeszcze jedna i będzie spokój, mam nadzieję.
Na rok.
Chciałam powiedzieć, że <laughs> nasz ginekolog jest tak przeuroczym, przystojnym mężczyzną, że aż normalnie człowiek to tak nie za bardzo ma ochotę tam siadać na tym fotelu w tych wszystkich pozach. Poważnie. Wiem, że to nie chodzi o to, że... Bo ja wiem, że oni to w ogóle zero reakcji, tylko tak człowiekowi jest jakoś... Dzień dobry. <laughs> I wiem, że wszystkie kobitki, które tam przychodzą, wszystkie kobiety, które tam siedzą na tym korytarzu, mają dokładnie to samo. Wiem to.
Piękna okolica, cyca jak do niej.
Na tym polega absolutnie wykorzystanie każdej minuty i sekundy, że jak jesteśmy w przychodni i zaraz obok mamy park, zieleń i jesteśmy już tu, a nie musimy dziesięć minut iść albo cokolwiek, to trzeba wykorzystać tę sytuację i wejść na spacer chwilowy, jesienny, porozmawiać, porozmyślać. Zachęcam was do tego. Idziecie gdzieś do swojego, nie wiem, lekarza, yy, załatwić jakąś sprawę i obok jest trochę zieleni. Te dziesięć minut chociaż poświęcić na to. My poświęcimy trochę więcej, dlatego że o tej porze roku jest to cudownie i nie ma tyle ludzi, co zawsze. Prawda?
Tak, możecie też zamiast chodzenia i kontemplowania tłuc do kamery gadać.
Co tam się dzieje? Zdecydowanie yy, za rzadko tu przychodzimy ostatnio i ja widzę wielki wiatrak na wjeździe. Czy co to jest?
Jaki wiatrak, tu już się przygotowują do świąt Bożonarodzeniowych.
A i to wygląda jak wielki wiatr, wielki wiatrak.
Julia, to jest jakaś róża wiatrów, to jest jakiś Mikołaj Kopernik. Me, me, Mikołaj Kopernik.
Majko, Mikołaj. Mikołaj.
Me.
Będzie znowu ogród zimowy świetlny.
Ważna rzecz.
A, to to też jest do tego. Masz rację, róża wiatrów, a to wyglądało dla mnie jak wielki wiatrak. Chyba czas naprawić wzrok. <laughs> Ktoś chce mi zrobić korekcję wzroku?
Oculus reparo.
Nie pomogło. Pokaż ten wielki wiatrak.
Zaraz pokażę. Słuchajcie, my tak bardzo y, rozmawiamy przyszłościowo. Planujemy sobie różne rzeczy. Nic nie mówimy, ale
Chyba nie zapytasz, czy chcieliby vlogmasa. No błagam cię. Nie, bo to jest swego rodzaju wtedy deklaracja i mi się wtedy odechciewa.
Julia mówi,
Ja nigdy nic nie deklaruję.
a jak, jak jesteś zadeklarowana, to ci się odechciewa. Tak jak ktoś ci się oświadczy, w momencie oświadczeń ci się odech...
To się odechciewa.
Koniec. Mogę pożyczyć na chwilę? Dzień dobry. W tej chwili jestem youtuberką, jak wyłączę, to przestanę nią być.
Streamerka, youtuberka, pani do parku.
Tak.
Nie, tutaj na dziedziniec chcieliśmy wejść. Do parku za krótko na dziś.
Dziękujemy bardzo.
A czy chcesz do parku wejść?
Um, tak. Nie, dzisiaj nie chcę wejść do parku, bo dzisiaj mam jeszcze inne plany.
Ojej.
Wyciągnę cię do sklepu.
Jaki śliczny, pokaż. Do half price'a chcesz mi na jesienne ozdoby wyciągnąć?
Tak.
Kto chce iść z nami? Kto chce iść z nami?
Więc tak jak słyszeliście, nie będzie żadnego deklarowania vlogmasa.
Nie, to jest tak samo, jak my nie możemy kręcić tyle vlogów, bo my wtedy cały czas musimy spędzać ze sobą czas, a oprócz tego, że człowiek pracuje.
Robić rzeczy. To ty nie chcesz ze mną spędzać czasu?
Nie chodzi o to, że ja nie chcę, że ja nie chcę. No ale jak w końcu się zabijemy, to co oni będą oglądać? Myślą, że jest tak łatwo?
Dan, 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 dan.
My tu przed kamerą tirli, tyrli, a poza kamerą wszystko.
A jak się wyłączy, to wiecie, co się dzieje.
Nie no, żarcik. Ej, pokaż, no pokaż, już nie pokazuj nas!
Jezus Maria, zamknij się na chwilę, daj mi coś powiedzieć.
Tak jest, jak nie ma kamery.
Nie deklaruję, ale oglądalibyście vlogmas. Od razu mówię, że to na pewno nie będzie codziennie. Za dużo mam pracy.
Pokaż księżyc.
A ty byłaś tu w zeszłym roku, na święta nie dotarłyśmy.
Ale pamiętam, że na dziedzińcu tu nie stał.
Jak ja kocham pałace.
Kocham go. To jest najpiękniejsze miejsce, mam tu najwięcej wspomnień. Jako dzieciak spędziłam tu pół życia. Na tym dziedzińcu.
A, ja też mam historię.
Nawet mam takie, mam takie zdjęcie w sukience komunijnej. Mam takie zdjęcie jako komunistka. <laughs> Jak stoję tutaj na tle fo... Gdzie jest fontanna? Tej fontanny nie ma. Ej, jak długo nie ma tej fontanny tu?
Nie wiem, ale ja z kolei mam takie wspomnienie, którego nie mam, bo nie pamiętam, bo dziecko tak malutkie nie zapamiętuje. No, może się czasami zdarzają jakieś przebłyski, ale wiem, że ojciec mój podczas budowy domu był bardzo zapracowany, w związku z czym w weekendy zrzucano mu dziecko w postaci mnie. W związku z czym on brał dziecko w wózek, który przywiązywał sobie do nogi, kładł się na ławce, spał.
Ale tu?
W parku w Wilanowie.
Naprawdę?
Tak. Jakby geniusz, nie, że nikt nie może wyjąć dziecka z wózka.
Przecież mogli cię wyjąć z wózka.
Geniusz! Więc słuchajcie, myślę, że możemy traktować to jako cud, że ja żyję.
A co jeśli jemu zależało na wózku?
A co jeżeli dziecko podmieniono? A co jeżeli ja? To nie jestem ja! Aaaa! Sesja ślubna.
A do parku w ogóle ma...
Lulusia, sesja ślubna. Kiedy twoja?
Jaka sesja?
Ślubna, no.
Ślubna? A ładnie mi w bieli?
Najładniej ci w bieli.
Znowu nakupiłaś. Znowu! Ile można kupować? Ależ kochani, to tylko piękna kolejna figurka z Sen Vintage Store. Ja też kupiłam takie słoneczko było, takie wisiało, to sobie powieszę tam na suficie, żeby mi tak słoneczko świeciło.
Najlepsze astralne motywy w Sen Vintage Store.
A ja takie lustereczko sobie kupiłam. <laughs> No tak, tak, ja już to tutaj wiecie, tak, żeby tam się odbijało wasze okrutne oblicze, ale moje jest najpiękniejsze. I żebyście sobie młoteczkiem wybili z głowy, <laughs> żeby przypadkiem unikać czy nie zaglądać. Trzeba zaglądać, prawda? Te nakupią, a potem my targamy. Targamy przez całe życie. Jak on mógł nie chcieć mi zamówić tego przedmiotu z Sen Vintage? O Boże, trochę za nim tęsknię, ale tak mnie wkurzył, że koniec. Pięknie wygląda to zestawienie kolorów. Zobaczcie, jakie ładne, ciemne niebo się zrobiło. Pięknie wygląda, naprawdę. Mówię o niebie, a nie zestawieniu kolorów twoich ciuchów, które właśnie mi pokazujesz. Tu paradiujesz, tu paradiujesz.
Jak ja bym paradi- paradiowała, jakbym paradiowała, to by inaczej to wyglądało.
Para, paradiujesz, paradi... Paradiuj. A co ty? W Londynie jesteś? Jak widzicie, za dużo w tej głowie jednej i drugiej to nie ma. <laughs> Nie może.
No, gratuluję ci pomysłu.
Odwracaj się. No, nie tu!
Ale jest mrocznie, nie?
Kawa. Jest super dzisiaj, tak mrocznie. A ja właśnie lubię, to jest najlepsza atmosfera, jak jest tak ciemno.
Nie da się w spokoju samej zrobić zakupów. Bo ja mówię, czy chcę coś z tego i już było, idę do ciebie. Co? Polecam Wam zapachy z tej serii, są super, tylko że ja do tej pory miałam te, natomiast jak widzicie jest promocja na nie i są wyprzedane, ale teraz wzięłam ten drugi, bo pięknie on pachnie, naprawdę. To jest taki zapach trochę niszowych perfum. Nie taki słodki i owocowy. Wiecie, o co chodzi.
Wiecie,
Znacie angielskie.
zawsze czekam na promkę papieru toaletowego. Takim jestem człowiekiem.
Przypomniałam sobie, że jeszcze miałam coś kupić, więc weszłam na chwilę. I jest halfprice. I powiem wam szczerze, że jeszcze w tym half price tu nie byłam. Powiem wam, że uwielbiam te kosmetyki, a najbardziej lubię tę strefę, gdzie można naprawdę wejść, umyć sobie ręce pięknym zapachem i od razu można się poczuć dużo lepiej, prawda? I jest nowy zapach.
On jest słodki jak ty.
Jaka słodka dynka!
Jak bu, bu, bu.
Takiej dynki to jeszcze nie widziałam.
Ostatek sił i ostatek baterii wszelkich sprzętów możliwych, którymi możemy kręcić. I ja jestem cały czas na etapie poszukiwania szarych dresów i pomyślałam, że może to będzie po prostu tutaj, skoro nie mogę dostać naprawdę te centralnie żadnych vintage'owych nie mogę znaleźć. A tu jest sporo szarych dresów, tylko musimy znaleźć bluzę. Czy to jest wykonalne? Ej, całkiem spoko. Całkiem spoko. D K N Y za sto siedemdziesiąt dziewięć złotych. Dosyć grube się wydają. O Boże, nie pokażę Julii, bo powie, że muszę koniecznie kupić, bo nie mam beżowych spodni. Tam jest Lulusia. Ej, ale fajne są te spodnie. Ja mam bardzo złe doświadczenia z przymierzania spodni dresowych w lumpeksie, a te wyglądają, jakby się miała w nie w ogóle zmieścić. Mają super odcień też. Nie przychodź tu, bo są fajne spodnie dresowe nude. Będziesz mi kazała wziąć.
Ej, weź sobie.
A i poważnie mówię.
Ale ja w nie wejdę?
Oczywiście, że w nie wejdziesz.
Mi się wydaje, że to jest małe, to jest L-ka.
Na słonia normalnie. Ale mo- no gdzie? Ale co ty w nie nie wejdziesz? No Jula.
Małe są.
Gdzie są małe? No zwariowałaś.
A te?
Nie, nie, jajcopoty szare nie.
Jak wyglądają szare dresy spodnie?
Jajcopoty, przynajmniej u kobiet. Mężczyzn.
Chyba jajnikopoty. Nie, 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 nie. Opa!
Mam takie buty.
A!
Takie brzydkie, że aż piękne.
Nie wiem, mogę przymierzyć. Co myślicie?
Dupopoty.
Julia przed chwilą mówi, nie wiem, co ci zdradzić, wiesz, co myślę o dresach. Ja tak mówię, no co myślisz? Nie wiem.
No dresy są spoko, są wygodne, ale masz rację, nie są jakieś takie wow.
Mam jeszcze...
Te fajniejsze masz te z Tomiego dresy wszystkie, nie?
Tak, lepiej w nich wyglądam. Drugie takie same, więc nie będę ich mierzyć. I jeszcze te, ale za bardzo w żółty wpadają, taki piaskowy.
A w kamerze w ogóle nie. Ale nie, zobacz, one nie są żółte.
Osoby oglądające. No uważam, że tu nie ma jakby szału pału.
Nie, w ogóle ten materiał też nie wygląda zbyt dobrze tych dresów. pięć procent wełny i gryzie mnie. Mam problem.
Bardzo zgrabnie.
Mnie gryzą swetry.
Bardzo zgrabnie wyglądasz.
No, całkiem przyjemne nawet.
<laughs> Nie, Julia mierzy w kolejnym filmie. Aaaa!
Nie.
Tamtej korzystnie i ta jest w gorszym stanie.
Nie, błagam cię, jak zmechacone spodnie wuja sama. Jak mechaciak wyglądam, no proszę cię.
Nie widać cyca za mało. W tym vlogu w ogóle yy, ze snami pogrzebowymi, trumnowymi, miejsce, gdzie leżą zmarli, ze snami cmentarzowymi mojej mamy w tym vlogu,
Cmentarnymi.
ze snami cmentarnymi mojej mamy w tym właśnie vlogu. Byłyśmy razem w lumpie i proszę bardzo, naciągnęło dziecko.